Dzisiaj bardzo ciekawa rozmowa, ponieważ moim gościem na kanale jest człowiek, który dzięki inwestycjom w krypto rzucił pracę na etacie. Opowie o swojej drodze do wolności finansowej, w której jednak nie brakowało popełniania błędów i utraty zainwestowanych środków. To będzie poniekąd swoista instrukcja dla nowych i początkujących inwestorów na tym rynku. Mój gość zgodził się na tą rozmowę, ale warunkiem było nieujawnianie wizerunku i miejsce w pokoju hotelowym na zupełnie neutralnym gruncie. Swoją drogą jest to dla mnie jak najbardziej zrozumiała decyzja, ponieważ rynek kryptowalut wzbudza w ludziach bardzo skrajne emocje. Pamiętaj, że to nie jest porada inwestycyjna. Zapraszam na rozmowę. Na wstępie bardzo dziękuję Ci, że zgodziłeś się na ten wywiad, no i witam Cię na swoim kanale.
Witam serdecznie, dziękuję również.
Pytania będę zadawał swojemu gościowi z laptopa, ponieważ nie chcę nic tutaj pominąć, a wiem, że temat jest bardzo gorący, szczególnie w ostatnim czasie. Także zaczynamy i gdybyś mógł na wstępie powiedzieć, kiedy zaczęła się Twoja przygoda z kryptowalutami.
Tak, i to jest dość ciekawa historia i długa. Postaram się szybko odpowiedzieć, nie zajmując czasu tutaj słuchaczom, bowiem tak naprawdę pierwsza styczność, też słyszalność o temacie Bitcoina to był rok dwa tysiące czternasty, kiedy jeden z kumpli mnie namawiał, tak, kup sobie tego Bitcoina, bodajże chyba mniej więcej pięćset sześćset dolarów za B T C. Uznałem to za wysoką cenę jak na tamten czas. No i tak naprawdę, gdy pytasz, kiedy ta przygoda się zaczęła, to tak fizycznie, inwestycyjna dokładnie podczas krachu kowida otrzymałem telefon, że jest okazja inwestycyjna. No i na ten czas, tak, minęło, minęło pewna um, okres e, czasu i
A żałowałeś tej decyzji, bo to mówisz, czyli pierwszy raz usłyszałeś około dziesięciu lat temu, e, kupiłeś pięć lat temu, pierwszy raz zainwestowałeś e, i, i żałowałeś tej decyzji, że, że nie zrobiłeś tego wcześniej, czy, czy, czy jednak nie?
oczywiście żałowanie było, ale to też wzbudziło pewną determinację, bowiem poznanie tego rynku pewne ostatnie cztery pięć lat też pozwoliło dać determinację, że można znaleźć inne projekty na wczesnym etapie poprzez działalność dzień w dzień w rynku bessy i wykorzystać moment.
Czyli nie stwierdziłeś w tamtym okresie między czternastym a tym, a tym dwudziestym rokiem, że jednak to jest już za późno, żeby wchodzić w ten rynek?
To była taka odpowiedź laika, niestety, w krypto, gdzie patrzyłem tylko na cenę, nie patrzyłem, czym jest bitcoin, jaką ma funkcjonalność, jak to wygląda od środka.
Aczkolwiek udało się zbudować portfolio ostatniej hossy. Myślę, że to
Dokładnie, do hossy jeszcze przejdziemy i tutaj już zacząłeś też mówić o tym bitcoinie i to było jedno z moich kolejnych pytań właśnie, czy jak większość ludzi, którzy wchodzą na ten rynek właśnie zaczynałeś od bitcoina, jak rozumiem, czy, czy były jeszcze jakieś inne kryptowaluty na samym początku?
Bitcoin, zdecydowanie Bitcoin oraz Ethereum, czyli druga popularna waluta. No i też jak człowiek zaczął w krypto, no to zaczął słuchać polskich influ, większych, mniejszych na media, Twitter, X, obecny grupa Telegram i tak naprawdę tam te źródło informacji możesz bardzo dużo zyskać e, poprzez codzienną działalność, że tak powiem, tak? Ale Bitcoin miano zastosowanie, e, bynajmniej w mojej ocenie, jak zbudować portfolio, tak? Aby powiększyć X-y. Może ryzyko.
Tak, tak, dokładnie i też tutaj chciałem podkreślić widzom przede wszystkim, że, że faktycznie tak jak mi pokazałeś poza kamerami, jednak jest to, to praca, czy tam jakby etap, który zajmuje bardzo dużo godzin dziennie, jeśli chodzi o tą analizę tego, tego, tego rynku e, faktycznie. E, A gdybyś mógł powiedzieć jeszcze <clears throat> w momencie, kiedy wchodziłeś w ten rynek około tego dwa tysiące dwudziestego roku, to jaka była Twoja życiowa sytuacja właśnie w momencie wejścia na ten rynek, zarówno jakby życiowa, finansowa, jak i zawodowa?
Też w tamtym czasie człowiek się tak interesował rynkami tradycyjnymi, gdzie te procenty nie są tak szturmem wzrostów jak na rynku krypto, crazy, zwariowane w ciągu tygodni, miesięcy, gdzie ten wzrost jest gigantyczny, ale też i spadek oczywiście. I żyłem jako normalny człowiek i, i nie miałem takich momentów, że były jakieś fascynacje finansowe i zwykły zjadacz chleba po prostu, tak? Który miał tą determinację właśnie z przeszłości, gdy usłyszał o Bitcoinie wcześniej.
No, na własne oczy widziałem, że, że spędzasz jednak dużo godzin przy tym, tak jak mówiłem już przed chwilą, dużo czasu bardzo to e, zajmuje. Wspominałeś tutaj o hossie e, na początku gdzieś tam naszej rozmowy e, i właśnie o tym też mi mówiłeś e, poza kamerami, że, że występuje na rynku jakby hossa i bessa. Jakbyś mógł w takich prostych słowach e, wyjaśnić, e, co to jest e, ta hossa i bessa i co oznacza właśnie ta cykliczność rynku w kontekście tej, tej hossy i bessy.
Tak, to jest bardzo popularny temat kryptowalutowy, słyszalny, słynny halving Bitcoina, słynny cykl czteroletni, bo tak naprawdę gdy B T C powstał, to już jest czwarty halving. No i on się głównie charakteryzuje dzieleniem wydobywania bitcoinów o pięćdziesiąt procent dla nagrody górników za wydobywanie bloków. Natomiast wpierw e, zapoznana, czym jest bitcoin, bo tak naprawdę jest to odpowiedź na No niestety waluty fiducjarne, ich inflację, jak to oddziałuje no, na dzień dzisiejszy po tylu latach i dlaczego Bitcoin został stworzony od tamtego momentu. I tak naprawdę ta cykliczność, gdzie słyszymy od wielu słynnych oczywiście polskich influencerów, no to mają rację, tak? Ten cykl czteroletni, dzielenie nagród przez halving, wydobywanie bloków. No tutaj malejąca te nagrody B T C co cztery lata są malejące, a ostatni blok niestety pewnie, no, na pewno nas nie będzie, bo nie wiem czy wiesz, ale ostatni halving docelowo jest zaplanowany na dwa tysiące sto, chyba dwudziesty, czterdziesty.
Czyli jeszcze trochę czasu upłynie.
Przyszłości.
E, czyli e, halving, e, cykliczność co cztery lata. Halving e, to maksymalna cena, tak? W historii tego bitcoina, jak dobrze rozumiem?
Wiesz co, halving odnosi się do jakby cyklu czteroletniego i on oznacza nagrody dla...
Mhm.
Aha, okej.
One są co cztery lata jakby dzielone. One są stworzone, to jest głęboka analiza i definicja tego, czyli poprzez wydobywanie bloków, tak tworzony jest halving poprzez
Rozumiem. A hossa y, oznacza co, mówiąc prostym językiem, dla laika?
zyski. Zyski co cztery lata, bo właśnie halving powoduje jakby wzrost ceny bitcoina, zainteresowanie.
Mhm.
Okej, a bessa?
Niestety czerwono, ból.
Okej.
No ale to też jest czas, jak wiemy, dla weteranów krypto szukania swoich pozycji na hossę.
Do hossy bym nawiązał, że, że właśnie y, wychodzi na to, że już tą jedną hossę y, przeżyłeś, y, której nie wykorzystałeś i straciłeś te zyski, y, bo o tym mi mówiłeś i, i, i właśnie co było przyczyną utraty tych zysków, y, jakby nadmierna chciwość, czy to, że nastąpiła ta bessa na tym rynku?
Zgadza się, chciwość, zysk, nieświadomość może straty, aczkolwiek uważam, że jak na pierwszą hossę kryptowalut, to ten kapitał de facto no, został dobrze uratowany, między innymi poprzez słynny projekt memowy oczywiście Shiba Inu, tak? Gdzie ta tajemniczość wokół tego projektu mnie zafascynowała, no i tak po dziś dzień zostałem w tej otoczce hossę z innych projektów. Jak zachować się na rynku, jak definiować rynek, jakie czynniki danych on-chain i nie tylko zachowań ludzkich, samych deweloperów od struktury, samych community, bo to jest nie tylko wykres, ale też i wszystko, co podzieje się za kurtyną.
Mhm.
Także tutaj bym stwierdził, że pewien krok i pomnożyć po ten dzisiejszy czas, gdzie kulminacja hossy, czy wiesz, czy nie wiesz, ale potencjalnie no to ten przyszły rok, pierwszy kwartał, teraz dwadzieścia pięć, no to będzie zbieraniem tych owoców bez.
Mhm.
Sporo nauczyło I na pewno na kolejną hossę ta chciwość już taka.
Czyli w hossie też to, na co trzeba zwrócić uwagę, to nie być nadmiernie chciwym. Tak można pokrótce powiedzieć. Żeby wiedzieć, kiedy ze sceny zejść.
Otóż to, otóż to yy, na rynku jest wiele szkoleń, jak pewnie sam wiesz, tak. Tutaj też te szkolenia wychodzą de facto w takim momencie już, no, ostatniej fazy, uważam, rynku, tak, gdzie ten rok dwadzieścia pięć będzie kończącym. No i ci, co teraz wejdą w rynek, no to pewnie to przeżyją na własnej skórze i wyjdą na...
Trzeba być też cierpliwym. Oprócz, oprócz tego, że niechciwym, to cierpliwym. Te dwie cechy jakby e, trzeba połączyć. I tutaj e, może przejdę do takiego ważnego wątku, który sobie zanotowałem właśnie odnośnie e, może tych, tych dwóch rzeczy, czy tam cech charakteru, o których mówimy, które gdzieś tam można w sobie oczywiście wyrobić. To wielu początkujących ludzi inwestujących w te, w te kryptowaluty, w te wirtualne monety, jak zwał, tak zwał, ma coś takiego, że kupuje daną kryptowalutę czy, czy tego bitcoina w momencie, kiedy rośnie, a sprzedaje, kiedy, kiedy spada, czyli tak kolokwialnie mówiąc, kupuje zielone, sprzedaje czerwone i często bardzo wielu ludzi no, traci niejednokrotnie oszczędności życia, czy tam pieniądze, które bardzo długo, długo ktoś tam sobie, sobie odkładał. No i właśnie myśli, że, że na tym rynku kryptowalut z dnia na dzień jakby się stanie bogatym, a tymczasem się okazuje, że trzeba tutaj mieć mocną psychikę i podejście do rynku kryptowalut, no faktycznie, tak jak Ty mówisz, z takim podejściem, że, że mniej chciwości, więcej cierpliwości. I, i co o tym sądzisz, że, że ludzie kupują na górce, a sprzedają na dołku, bo wiadomo, że wtedy się traci.
Ja też z własnej obserwacji zauważyłem, tutaj nie negując oczywiście nowe osoby, iż no, inwestują w te najbardziej popularne kryptowaluty, które są de facto najbezpieczniejsze, zgadza się, tak. Z tych pozycji dajemy top sto, najbardziej popularne, jest bardzo dużo ryzyka. Jednak e, wiele osób też nowych szuka większego ryzyka i bynajmniej z social mediów, nie wiem, TikTok, innych e, social mediów, widzę ten trend bardzo taki, najbardziej bardziej kupują to, co im się podoba, graficznie, po nazwie, Pepe, nie patrzą na jakby kapitalizację rynkową tego projektu, ile potencjalnie może zrobić X, tylko bardziej na formie hype'u, gdzie niestety
Hype'u, czyli mówienia o tym, nagłaśniania danego projektu, tak?
tak, zgadza się, hype, popularność. No i to, co bynajmniej można wynieść z tej lekcji, to myślę, że ta chciwość i za bardzo reklamowania tego krypto wizerunku włóż tysiąc dolarów, Zrobisz tego sto iks. I też na moim przykładzie, jak ktoś może zobaczyć tą wlepkę, która jest na ramieniu Osak, no to nie bez powodu jest na ramieniu.
Okej. Także bardzo serdecznie dziękuję Ci za e, wszelkie informacje, jakie przekazałeś ze swojego to, tutaj doświadczenia e, w tym, w tym rynku. No i na koniec jeszcze e, powiedz mi, jak i widzom, jak to jest e, no, żyć już bez pracy na etacie i w tak młodym wieku osiągnąć tą, tą wolność finansową. Jak się czujesz, jakie były te pierwsze dni, tygodnie, miesiące, kiedy, kiedy już e, jakby no, nie masz tej pracy na etacie?
Myślę, że ciężko tu słowem wyrazić, prawda? Ci, co może to mają, to, to, e, może mają świadomość, że jest i pięknie, łatwo, ale też i trudno, bo tak naprawdę masz wiele możliwości w życiu, możesz robić. Niestety pokus może się kusić wokół życia, tak? Czy nawet o własne zdrowie i, i, i zadbanie samego siebie, duchowość, nieduchowość. Aczkolwiek mając tą wolność finansową, to człowiek może wykorzystać w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. A uczucie jest nieocenione, bo czas prywatnej osoby jest tutaj skarbem. Nie jest
Dziękuję. Jeszcze raz życzę Ci wszystkiego dobrego, powodzenia. Realizuj się w tym, co lubisz, bo widać, że robisz to z pasją. Także dziękuję za rozmowę, podsumowywując. No a Was zapraszam do komentowania merytorycznie tego wideo, które mogliście zobaczyć z moim gościem. Pozdrawiam, cześć.